Wozić i bardzo mocno ranić. O, o, jaki fikołek, co? <laughs> I odklejka, lecz też zabe... No i to jest właśnie to, dlatego nie ma zasobów, bo ten wariat zabezpieczył te punkty. Wow, przycisnęło wszystkie oddziały. Oni faktycznie, granatniki, ta bazuka, rozwalają ten transporter, co jest? Czemu tu tyle wraków leży? Granatnikiem. No i kolejne przygody z Company of Heroes trzy, a dzisiaj osiemnaście minut, co tu się stało? Stalo nawet. trzy na trzy na Aquila od G T. Aquila, Aquila, a dobra, to była ta mapka, spoko. Zobaczmy, co tu się stało, bo nie mam pojęcia szczerze. Dzisiejszym komentarzem odcinka zostaje... A teraz czas na grę. No i zaczyna nam się bitwa. A grają dla nas. No jest znowu jakiś Chińczyk jako Brytyjczycy. Fighter X, prawie jak Jason X, polecam totalnie, jeśli lubicie gówniane horrory, ale takie śmieszne, właśnie totalnie amerykański głupi slasher. Jason w kosmosie, piątek trzynastego w kosmosie bodajże nazywa się dokładnie chyba Jason X, super film. Na imprezie oglądałem, jak byłem nawalony jak szpadel, super, po prostu top kino. Tak dawno się nie uśmiałem. Jako Wehrmacht, Kenko jako Brytyjczycy, Pasta on... On... L? Onkel? Nie, coś takiego. Wehrmacht, Shaginator, prawie jak kudłaty, jako Amerykanie i oczywiście G T Wisły na to wysłał. Pozdrawiamy serdecznie. Wiesz, a pytasz? Hmm, hmm, hmm. No i oczywiście od razu na samym środku dymy. Doktryny już trochę powybierane. Kenko, artyleria indyjska, G T, włoska piechota, czyli można się jak najbardziej spodziewać tutaj <laughs> specyficznego buildu z bunkrami. Fighter X jako grupa bojowa Luftwaffe. Tu jeszcze nic nie zostało wybrane. A to może już zobaczmy właśnie. I Shaginator, broń ciężka, czyli najnowsza amerykańska grupa bojowa. No i tak walczą właśnie, o, rozkłada się K M, ale chyba jednak za bardzo wyszedł naprzód. Uda się tylko przygwoździć i bardzo mocno ranić. O, o, jaki fikołek, co? <laughs> Widzowie, jak też giniecie, to robicie takie coś przed śmiercią? Dosyć dziwne. Tutaj udało mi się wejść do tego domku, no ale on może spróbować się rozłożyć za dobrą osłoną i w sumie nawalać ten domek, ile wejdzie. A tu na górze też K M Ameryk... nie, brytyjski też Vickers udało się wbić do środka. Tu takie zrzuty. Tak, Fallschirm pionierzy są raczej mocno spamowani aktualnie. A na dole G T pojedynkuje się właśnie z tą ciężką grupą, czy tam broni ciężkiej amerykańską. Potem ci na szybko piszę te powtórki z Supreme Commandera. Bo tam za wiele się nie działo. Dziś miało być trzydzieści procent, ale nie wyszło. Może jutro się uda. Okej. No zobaczymy, no może, może <laughs> przynajmniej są szybkie, to będzie łatwy montaż, prawda? Pół materiału do, do kosza i siema.
To tu nadchodzi moździerz brytyjski. Dużo, nie, myślałem, że to strzelcy wszyscy, ale jednak mamy dwa oddziały zwiadowców mimo wszystko. Nie wiem, szczerze, gracz na dwa oddziały zwiadowców? Nie wiem. A jest dzyń, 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 mamy te święta. Dzwoneczkami świątecznymi dzwonią. Jest długo leciał ten pocisk, jak nie wiem co. Tutaj nawet się zabunkrowali chłopaki. Tutaj też umocniony? Żółty? No widać właśnie to, w sensie gościu trochę dziwnie, nie ma w ogóle zasobów na sensowną armię, a już taki wysunięty punkt zabezpieczył? Przecież to zaraz przyjdą, go rozwalą. Bardzo dziwna sprawa. Panzerpionierzy coraz bardziej obrywają. A strzelcy raczej nie odpuszczają. Tutaj patrzcie na kamuflażu w ogóle gdzieś idą, chcą chyba oflankować. Co tu się buduje? O, pierwsza pozycja yy, taka umocniona od G T. O! Czyżby to był kolejny oddział panzerpionierów? Chyba ta. Tak, słychać ich, już lecą chłopaki. O, spoko. I niestety nie udało się tego zbudować pozycji. Ci ich oflankowali. O, grenade! Achtung! Cegły się rozlatują. Szczerze, wydaje mi się też, że ci strzelcy na spokojnie mogliby podejść na przykład jak najbliżej się da. Oni lubią ten bliski dystans, a raczej wszystkie te oddziały podstawowe niemieckie grenadierów to no totalnie na dalekie dystanse wolą walczyć. Z dalekiej, bezpiecznej odległości. Sekcja piechoty ulepszona na Lee Enfield z celownikami. O, tylko żeby nie zostali zabici. Dosyć mocno poranieni. Co tu na pleckach? Słyszałem jakieś właśnie coś maszynową broń, a to steny po prostu. No i ten Vickers chyba wejdzie do domku. Tak jest. Tutaj Maschinengewehr Crew is ready. Maschinengewehr vierunddreißig is ready. No i tak jak myśleliśmy, dosłownie broń małokalibrowa na spokojnie rozwali, to ten chłop nic nie robi. Co, co jest ty? Naprawił swojego krat tutaj, Kettenkrada i odklejka, lecz też zabe-, no i to jest właśnie to, dlatego nie ma zasobów. Bo ten wariat, bo tego nie da się inaczej nazwać, zabezpieczył te punkty. Co za gość. A pięć minut dosłownie, o to fajnie, będzie super komentarz na pewno. Jak ja się cieszę. Znowu próba <laughs> zrobienia w tym samym miejscu stanowiska. Ale ci tu skampieni też już obserwują dokładnie. Ostrzał z moździerza. No więc za tymi cegłami już za długo nie pochowamy się, ale oddział grenadierów szturmowych. To może być całkiem ładne. Rzut granatem, o nie, idealnie w środek. Dużo dostali. Ale czy ten oddział strzelców uda im się powstrzymać? To natarcie na górze M G czterdzieści dwa. No ale zniszczyli właśnie to umocnienie, to trochę takie bez sensu to teraz obrona tam. O nie, wszyscy zostali zabici. No jednak ten Thompsonek, który w ogóle z tego co widziałem przynajmniej kiedyś na statystykach w ogóle gorzej działał niż tego Garand, nawet na bliskie odległości, więc Rebeka. Eee, no co niestety na Kemper czterdzieści padło. Oj, kolejny bunkier. Hmm.
<laughs> Zarobi się łatwiej za każdym razem. O, Monober, siema, siema, pozdrawiam jajca. Dobre, dobre spamy jajek, podoba mi się. Zawsze lubię, jak widzowie używają tych emotek ze wspierania. No i M G to przetrzymał, będzie mógł sobie to zająć. Ten blok panzer pionierów, już granatniki powoli się ulepszają. Słychać ciągle też te ostrzał z moździerza. No i co chłopaki, do domu chyba trzeba, no właśnie, zabieramy, cyk, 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 cyk i spadamy stąd. Bo nas znaleźli z Flammenwerferem. O, co tu? Wow, przycisnęło wszystkie oddziały. Ładny bardzo przelot, jeszcze granatem tutaj dostali. O, teraz tutaj też na statkowy leci. O, sam, co, co tu się dzieje granatowo? Zapraszamy do granatowa, tu od granatów boli głowa. Wszyscy smucą się i płaczą, bo granaty ciągle smarczą. Granaty, granaty. O jo, amunicja przeciwpancerno, no, zapalająca, tak chciałby się nazwać, z białym fosforem tak naprawdę w tej części. I jest wreszcie pierwszy oddział Jäger. Mamy podejrzenia, że ta pasta, o, to jest człowiek pseudomyślący. To nie jest bot, ale no jednak nie ma jeszcze do końca potwierdzenia. O ja pierdzielę, ale tutaj te oddziały, czemu one tutaj ciągle są? Dają się ostrzeliwać taką serią. Dwa zdrowia, że no dwóch gości zostało i jednak wszyscy się wycofali. O. Ale jednak dojechani zostali. Zrzut? Ta, na samą głowę oddziały Fallschirmjäger. Jager, Jäger. Jager to tak bardziej się pije. Jager bomba. Młodzież już tutaj dawno uciekł. No, ta sekcja z Lee Enfield jakby walczyli na dobrej odległości. Ci tutaj podglądają, ale z boczuchy, nie? Strasznie cały czas podglądają, co tu się dzieje. O, co tu się... <laughs> Dziękujemy totalnie za wspieranie. O, ocincie nadajskie nandajo. Dzięki widzu za wsparcie. Super dziobaczki dla ciebie, dziękuję. Dziękuję pięknie za zostanie robotnicą w tym ulu. <clears throat> Masz pięć blach. Mogę dać ci jedną, amelinium do pomalowania. Myślicie, że kiedyś CoH trzy będzie chociaż w połowie tak dobre jak CoH dwa? Trochę jednak jak bot. <laughs> Myślę, że tak. No, no, każda gra, no, wszystko da się wyklepać. No, nawet malucha rozwalonego da się wyklepać na Ferrari, powiedzmy. I tak samo będzie z Kochem. Jak będą go rozwijać przez dziesięć lat, to w końcu zrobią z jego dobrą grę. No i nie będzie na pewno dubbingu, pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, jak tak też kampania, nie da się jej naprawić, bo po prostu to się nie opłaca, ale no powiedzmy, że nie wiem, no może wyjdzie jakiś dodatek mimo wszystko, single i będzie on dobry, wyjdzie więcej grup bojowych, po prostu no dziesięć lat trzeba poczekać, ale będzie, no poczekajcie, dajcie, gra zmarnuje, no. Niestety. Albo poczekajcie dziesięć lat i wtedy będzie dobra.
To tu ten M G tak napierdziela. No, linia bunkrów na razie jakoś się trzyma. Punkt tam tutaj zabezpieczony przez Niemców. Amerykanie nie mogą właśnie go zbytnio dostać. I mamy transporter szturmowy właśnie też z grupki. O, rzucony granat, I'm hit. Oddziały z bazukami. Problem natomiast oczywiście rysuje się wtedy, kiedy zostanie to oflankowane. Czyli powiedzmy podjeżdża sobie tutaj jakiekolwiek rzecz, nawet ludzie z bazukami, cokolwiek i robią bum, bam, bim. Ale nie, już nie do końca, bo w teorii też jest bunkier na plecy rozłożony. Więc trzeba byłoby tak naprawdę na przykład lekki czołg przemknąć, gdzieś tutaj coś, coś, tam rym, cim, cim i tu, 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 od boku nawalać. Co tu, ten medyczny? Idzie blob. Z dużo R K N-ów ma.
Victory point lost.
To jakaś flara pewnie rzucona, ostrzał ze sztabu, zaporowy ta. Wir... Ty, co ty tu robisz? Wirbelwind.
Victory point. Maschinengewehr team have been
O, Maschinengewehr dostał. A właśnie dostał. A, ogień zaporowy z tego transportera Pepans.
under enemy control.
No i on teraz będzie, no może nie bez problemów, bo jednak mają zasięg, dosłownie pewnie, kurczę, daleki zasięg. Ale czy G T już wybrał upatrzone pozycje? Szczerze nawet nie wiem, czy to jest to, chyba tak. Chociaż ma do, bo, bo te ikonki też się zmieniają z każdym update'em. W sumie to dobrze, bo będą wyjątkowe. Ale jest możliwe, że dzięki temu właśnie te struktury są silniejsze. O trzydzieści procent czy ileś tam, to też często się zmienia i zbugowane. Żegotkę też da się wyklepać, jak się ją znajdzie, no właśnie. Tak, to jest to, no właśnie, nie wiem dlaczego dali upatrzone pozycje, że tam jest działko zamiast właśnie jakieś te struktury, no ale okej. Tam jest pak z tego co widzę, tak? No powiedzcie, że nie. To jest pak jak w mordę strzelił. No ale no dobra. O Jezu, tutaj ten Wirbelwind wrąbał się w sam środek. Zarzucali go granatami, ale Brytyjczykom brakuje totalnie broni Pepans. Dosłownie, jakiejkolwiek. Co to? O, przelot znowu. Ty, w sumie no ładnie tutaj Fighter X, trzeba przyznać, że te ostrzały ze Sztukasa ładnie ogarnia. Tutaj co to? Znowu jakiś ostrzał? O ja pierdzielę, kolejny granat, uszkodzony silnik. Znowu ze sztabu, tak, ogień zaporowy. I że Total War Warhammer trzy ma mega usprawniony, a polityki D L C to się od Paradoksu uczyli. No, jak najbardziej są gry, które wyszły powiedzmy w nie najlepszym stanie i tam zostały dopracowane, chociażby ten cud z No Man's Skyem, jak najbardziej, ale to trzeba mieć kasę, nie? Tam akurat Creative Assembly, bo chyba oni wydają Warhammery, Total Wary, no to oni mieli kasę, nie? A tu jest najgorszy problem, że tu nie ma kasy, w Kochu trzy nie ma kasy. To są biedaki, oni ledwo mają na bułkę, na śniadanie do szkoły. A jednak tam była kasa, więc można było to molestować. Więc no, tak, taki jest problem.
Tylko pieniądze są w stanie naprawić. No, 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 no tak, to, ja to zawsze powtarzam, że CoH trzy może uratować tylko, nie wiem, budżet Microsoftu. Dają ci trzy miliony, napraw grę i tyle. A nie jakieś tam ciułanie po jakieś cztery grupy bojowe w trakcie roku. Co to jest, nie? Znaczy, no dobra, no mówię, za dziesięć lat ta gra będzie super, ale to, to, do tego czasu to już wszyscy się znudzą, wyjdą i wyjdzie inna jakaś strategia i pozamiata, no i tyle. Zaraz męczarnia dziesięcioletnia.
Territory sector lost!
Znowu tutaj jakiś zrzut. Ogólnie, za jak te armie wyglądają po pierdzieleniu? Patrzcie na to, trzy jacyś trzy jegerzy.
Artillery team need orders.
Sztuka Cofus ogarnięta. Mamy też działo P P A N S, więc w sumie no tutaj ten kill zone można powiedzieć, że faktycznie się tworzy, tylko no można byłoby wiadomo, nie, rzucić granacik, w sumie ten gościu ma aż dwa oddziały zwiadowców, więc nie wiem czemu tak nie zrobił, po prostu granacik dymny tutaj zajmujemy i mamy to w dupie, nie? I sami bronimy później, bo te rzeczy nie mają zasięgu.
Lowered our victory
A tu strzelcy, dwa oddziały z bazukami, mnóstwo sekcji piechoty, tutaj Jezu lecą te Humber, dwa razy Stewart, bardzo dziwne buildy, bardzo dziwne. Bo to daje broni takiej jak M G i działa oraz budynki większy zasięg widzenia i wytrzymałość. Hmm. W sumie, nie wiem, spodziewałem się po prostu, że będzie taka ikonka też zielonej tarczy, tylko ładniejsza. A tutaj właśnie tego paka dali, takie, no dobra, trzeba się przyzwyczaić, prawda, na nowe. Zielony mi się kojarzy po prostu z czymś obronnym, dobra osłona, prawda, zielony kolor. Ujo, co tutaj tak pierdzielnęło? Mamy ostrzał, jeszcze ze, ze sztukasa. Jeden zdrowie zostało, tu Wespę chyba nawala, ta. Artyleria niemiecka z doktryny, chłopaki tu podskakują. Mocny ostrzał. Cała sekcja piechoty zniszczona. I ci przeżyli. No, no w sumie już podwójny ostrzał tej Wespy. Peryskopy, nie wiem w sumie po co jej, ale okej.
Territory sector
I tu w takim wypadku trzeba byłoby ogarnąć właśnie Rusha. Rusha, bierzemy te dwa Stewarty i wjeżdżamy właśnie gdzieś na plecy, na przykład do bazy i tutaj patrzymy, gdzie te artylerie są. O, znowu wezwana y, ogień zaporowy ze sztabu. A tu co się dzieje? Cisza, spokój. Na środku ten jedno stanowisko. O, dobra, bo tutaj sztuka Cufus. A, na ten punkt, ale niestety nikogo tam nie ma. I Monober pisze, dzień dobry, ja chcę tylko wszystkim życzyć wesołego dnia szczura. No właśnie, dzisiaj jest dzień wesołego szczurka. Więc mam nadzieję, Monober, że przejdziesz Kingdom Rusha dzisiaj, poziom ze szczurami będzie grany. Pokonasz go, zanim szczury pokonają ciebie. Jezu, tą osiemdziesiąt ósemką ma taki duży zasięg, że transporter może walić. Ale udało mu się wycofać. Kolejny nadjeżdża i również przeciwpancerne ulepszenie. <laughs> Co to jest? Wy to widzicie? Dwa oddziały Jäger skampione dosłownie kilka metrów przed Stewartami. W sumie śmieszne. Ale punkt nie zajęty. O, gniazdo rozwalone w końcu. Artyleria wali nieźle.
Że na Discordzie się ktoś zbiera nagranie w jednym słusznym gatunku gier. E, no tak, na spokojnie można zapytać na czacie
Arrived.
e, tego, czy ktoś tam jest na coś chętny, chociaż wydaje mi się, że najlepiej chyba na live'ie takie rzeczy się ogarnia, nie? Wiadomo, Discord to jest Discord, ta społeczność nie jest jakaś olbrzymia, a tego, a, a na live'ie chyba najlepiej spytać i wtedy gdzieś tam się jakoś zebrać.
We have two hundred points remaining.
No ale gdzieś tam rzucić jakieś pytanko też można. Czy ktoś tam jest chętny, czasami ktoś się umawia właśnie na jakieś późniejsze godziny. Na jakieś wspólne granko. Jezu, trzy artylerie. I to jest przerażające. Wiecie, co jest w tym wszystkim przerażające? Czego nie mo- mój umysł po prostu płacze, kiedy takie coś widzi? To jest to właśnie, że ten gościu, powiedzmy, przez cały mecz albo przez pół meczu miał nic. Dosłownie nie miał armii, wykorzystał wszystkie zasoby na jakieś gówna i wróg tego nie wykorzystał. To chyba nic mnie nie boli tak bardzo, jak kiedy jakby dajemy naszemu wrogowi po prostu grać. On robi co chce, dosłownie nie zakłócamy jego planów, nic. Idziemy na środek i tylko czekamy, nie, nie atakujemy, nie sprawdzamy nic, no bo teraz faktycznie te rzeczy, skoro nie zostały skontrowane, no to się bardzo opłacają Niemcom. Mają dodatkowe przychody wszystkiego, no to super. O Jezu, sztuka cyfus. No tutaj w linii właśnie poleciało, ale żaden transporter nie został zniszczony. Jezu, czyli z bazuką amerykańską ukradzioną. Ale punkt zwycięstwa dalej niżej. No tutaj to właśnie te wszystkie oddziały, to, to, że to mogło się rozwinąć, to jest przerażające. O, granaty zarzucali go przeciwpancernymi, jeszcze wezwanie ostrzału ze sztabu, dwie rakiety od pleców z gwardii lecą i gwardziści. O, rozwalone. Wirbelwind pada. Ta, ale totalnie, że właśnie to, to nie zostało w ogóle w żaden sposób skontrowane, jakby spaniszowane, wiecie, ukarany. Gracz nie został, żółty nigdy nie został ukarany, nigdy nie dostał klapsa. To jest najsmutniejsze w tym wszystkim. On odpierdzielił totalnie, odwalił po prostu totalną manianę i nie dostał klapsa. Nic tak nie boli. Coś tu jeszcze ciekawego się szykuje, no ten za czerwony, no paliwo też tak średnio się zgadza. Jeden zdrowia. Sztuka wali. Czy będzie to idealnie w to miejsce? I moździerz chyba mówimy ta, dobranoc. Transporter jeszcze ledwo, ledwo żyje.
Heavy obicie barrages are available to devastate the enemy.
Heavy obicie. Obicie baradzie. Być ready. No to dosyć blisko podjeżdża ta artyleria, została też ulepszona.
Panzer three is awaiting order.
Gwardia, no gwardia sama sobie nie, od, jakby nie uratuje tego wszystkiego. O, granatniki.
Losing grasp of a victory point!
No i środek w sumie tak naprawdę został Niemcom, nie wiem do końca czemu nie zajęty. Tutaj placówka naprawcza w ogóle, what the...
The enemy has taken a victory point.
Czyli on wybrał tą pancerną grupę bojową. Bardzo rzadko widzieliśmy kiedykolwiek, żeby robił te ktoś placówki. Praktycznie od premiery nikt ich nigdy nie robił. Lecą rakiety. I jaki to ma zasięg w ogóle.
Twoich tych z granatnikami. A tutaj, tak? Jezu. Oni faktycznie, granatniki, ta bazuka rozwalają ten transporter. Co jest? Czemu tu tyle wraków leży? Granatnikiem. What? Wydaje mi się chyba, że temu już Amerykańcowi padła psycha, nie? Ta on już w ogóle nie rusza jednostek, no właśnie. Tyle. What? No dobra, czyli oni po prostu ich tam złapali, roztegowali. Bardzo faktycznie uncanny gierka taka, aż taka nieprzyjemna właśnie, to, to, jak się o tym pomyśli. Nie wolno myśleć w tej gierce, pamiętajcie, więc tutaj tylko skupcie się na komentowaniu. Żółty totalnie odpierdzielił, żółty powinien zginąć. Żółty nie powinien mieć prawa wygrać tej gry. Za to, co odwalił, totalnie zmarnował, właśnie w teorii zmarnował te zasoby, ale nigdy nie został ukarany za to, więc dzięki temu jeszcze więcej Rzesza miała zasobów. No i alianci raczej bardzo słabo byli agresywni. Dosłownie do samego środka dochodzili, nigdy praktycznie nie było żadnej flanki, nie było żadnego... Tylko oni kontrolowali środek. To jest największy błąd, który można zrobić. Skoro kontrolujemy środkowy punkt, idealnie można zawsze wszystko flankować. Lekkie pojazdy od razu robimy i wtedy zamykamy ten krąg i, i przeciwnik właśnie i na dole, i na górze jest totalnie obsrany, więc bardzo widać idealnie, jak niewykorzystanie tego później skutkuje porażką w grze. Tyle. Dziękujemy za uwagę, widzowie. Pamiętajcie o jakiejś łapce w górę, jeśli wam się podobało. Pozdrawiamy Gieterkę. Gieterkę! G T za wysłanie tej gierki miał być. Połączyłem G T i gierkę, nieźle. E, no i tyle, no amen, no do choroszczy.
Che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao.